Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać Carl Rose'ą.
Flower power! My name, botany's my game.
Na trybie statku rozwalanie sejfu.
Pedals to the metal! Bloomin' heck! Make like a tree and leap. Don't bother.
Będziemy już iść do sejfu.
I rose to the occasion.
Właśnie zabiliśmy Colda. I rozwalamy sejf.
Ah, fungus.
Niestety Carl nas zabił.
Time to take care of the weeds.
I ponownie gramy. I teraz znowu rozwalamy sejf. Unikamy ult Colda. I właśnie rozwaliliśmy im sejf. Mamy pierwsze miejsce.
Wind.
8 pucharków.
Pedals to the metal.